A witamy wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pogromców Betów. Miło nam, że znowu tutaj jesteśmy. Cześć Patryku.
Cześć Jakubie.
<laughs> Się przywitali, to czas zaczynać.
<laughs>
Słuchajcie, e, na wstępie dziękujemy za wszystkie łapki w górę i subskrypcje, bardzo nam miło, bardzo się cieszymy, że, że wy też bierzecie udział w konkursach, dlatego na samym początku też zachęcamy do tego, żeby subskrybować kanał, żeby być z nami na bieżąco. Przypominamy, że jesteśmy tutaj w każdy poniedziałek i każdy piątek.
O siedemnastej.
O, siedemnasty, patrzcie, jak już kończy wszystko.
Zapamiętałem.
A co też bardzo fajne, to już ponad siedemdziesiąt osób jest na naszej grupie, więc serdecznie zapraszamy. E, różne ciekawostki, wymieniamy się między sobą opiniami, no i często piszemy właśnie sobie z wami tam, więc oczywiście link na dole w opisie. No ale rozkręca nam się sezon piłkarski powoli, co nas bardzo cieszy, więc my też postanowiliśmy troszeczkę się rozkręcić, jeżeli chodzi o liczbę kuponów w odcinku. I słuchajcie, od dzisiaj wprowadzamy trzy segmenty kuponowe tak naprawdę. Pierwszy segment to jest nasza progresja Fibonacciego, czyli nasza podróż właśnie po tym systemie, zobaczyć jak on działa, jak nam idzie, oczywiście wszystko jest udokumentowane, jak obecnie, w jakim jesteśmy etapie i tak dalej, i tak dalej. To pewnie wiecie. Drugi segment to będą ciekawe kursy albo ciekawe właśnie kupony, które można złożyć. Już dzisiaj się pojawi oczywiście, które wy możecie sobie zerknąć, bo to są bardzo często boosty, albo jakiś fajny multi, albo jakaś promocja, która działa na korzyść po prostu obstawiającego.
No coś tam ciekawego dla was wybierzemy.
Dokładnie, zawsze coś ciekawego znajdziemy. A trzecim segmentem każdego odcinka będzie tasiemka. W piątki będzie to jackpot piłkarski, a w poniedziałki mamy taki plan.
Będzie to kupon z grupy.
Dokładnie.
Grupon.
I <laughs> no a przy, a, a przy okazji bardzo często będziemy korzystać tutaj z systemu właśnie multi, żeby zboostować sobie jeszcze bardziej doładowanie.
<laughs> Także tym bardziej zapraszamy do grupy, bo tam będziemy wybierać um, typo, typy na ten kupon. Im więcej lajków pod typem, tym większa szansa, że typ znajdzie się na kuponie.
Proste.
Proste.
No i więc przechodzimy do kolejnego etapu naszego odcinka, czyli konkurs. Słuchajcie, ostatnio udało się jednej osobie wygrać, obstawić bardzo dobrze, tak gratulacje dla niej i co najważniejsze, ta osoba napisała nick z Betclica razem z komentarzem obstawiającym. I teraz podkreślam, słuchajcie, za każdym razem, jak piszecie wynik do konkursu, jakiego meczu zaraz podamy, piszcie także nick z Betclica, bo inaczej nie będziemy w stanie doładować waszego konta. No, zasady bardzo proste jak zawsze, czyli liczą się dwie pierwsze osoby, które dobrze obstawią wynik, obstawiacie do, do końca tego dzisiejszego dnia.
Wynik meczu.
No i wiadomo, kto, nieedytowany komentarz, to jest też bardzo ważne, z nickiem z Betclica, podkreślam to.
Tak, bardzo ważne.
Bardzo proste i fajne.
A dzisiejszy mecz na konkurs to mecz Mainz kontra R B Lipsk. Jest to mecz niedzielny, także macie chwilkę czasu na zastanowienie się.
Dokładnie, więc przypominam dokładny wynik, nick z Betclica i bierzecie udział. No ale jeżeli nie macie do konta na Betclicu, to też nie ma najmniejszego problemu. Jeżeli chcecie założyć, oczywiście, jeżeli jesteście pełnoletni, to na dole jest kod J C O B pięćdziesiąt, możecie z niego skorzystać. No i wtedy macie pierwszy tak naprawdę zakład bez ryzyka za pięćdziesiąt złotych. Jeżeli obstawicie za pięćdziesiąt złotych i nie wyjdzie, to z powrotem otrzymujecie tę samą kwotę na minus podatek oczywiście, czyli czterdzieści cztery złote na konto. Potem możecie to wypłacić, postawić ponownie, to już tylko i wyłącznie od Was zależy. Także polecam oczywiście kod J C O B pięćdziesiąt przy zakładaniu konta. No, a teraz przechodzimy do pierwszego segmentu dzisiejszego odcinka, jeżeli chodzi o kupon, czyli progresja Fibonacciego. Czy chcemy coś powiedzieć na temat tego, co było zeszłym razem? Proszę bardzo, ty tutaj...
Ja mam zabrać głos, tak? Dobra.
Tak, zabierz głos.
E, e, tak jak mówiliśmy, na, na, jak stawialiśmy ten kupon, e, Jak jeszcze Bate kontra mm, Dynamo kupon, ten typ siadł, tak Florę, Tallinn z Tameką, no niestety nie mieliśmy, no nie było bramek.
No, nie było bramek.
Ja, ja miałem tam informację od, od różnych źródeł, źródeł, żeby stawiać tam dwa, powyżej dwa i pół, no to tak postawiliśmy. Estońska liga wróciła po, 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 po przerwie.
Dokładnie, słuchajcie, no to jest właśnie progresja, jesteśmy obecnie na trzecim etapie, no ale spokojnie, mamy dzisiaj nowy kupon, żeby zobaczyć, jak pójdzie dalej ta podróż i dzisiaj obstawiamy następujące rzeczy.
<laughs>
Oczywiście, słuchajcie, też przypominam, że to są nasze analizy e, i to nie są żadne pewniaczki, więc pamiętajcie o tym obstawiając, że to jest dla osób pełnoletnich, e, odpowiedzialnych, którzy robią to z pełną świadomością. No oczywiście, jeżeli spodoba Wam się kupon, to jak najbardziej możecie skorzystać z, z jakby podpowiedzi naszych, natomiast pamiętajcie, że gracie na własną odpowiedzialność. No dobra, ale co przygotowaliśmy na trzeci poziom, jeżeli chodzi o nasze zakłady? Dwa zakłady, przypominam, na jednym kuponie. Patryku, rozpoczynasz?
Tak, mogę rozpocząć. Yy, ode mnie będzie to mecz Bayernu. Tak, wiem, znowu Bayern ostatnio zepsuł nam kupon, ale yy, oglądając ten mecz, przyznasz, z Unionem, yy, nawet to, że Bayern zagrał dość słabo w tym meczu, nie przeszkodziło im w wygraniu. Żaden średniak jak, jak Union nie przeszkodzi im w zdobywaniu punktów.
Potwierdzam.
Eintracht jest w tabeli niżej od Unionu o jedno miejsce, traci do nich dwa punkty. Bayern gra u siebie, Bayern się rozkręca, Bayern broni mistrza. Oglądałem też mecz Eintrachtu, bardzo słabo im poszło z Borussią Mönchengladbach. Dwie pierwsze stracone bramki po błędach obrońców, potem był rzut karny. Uważam, że w tym meczu Eintracht nie strzeli więcej niż jednego gola, czy nie strzeli nic.
Nie strzeli nic, po prostu.
<laughs> Nie strzeli nic, prosto mówiąc. W tym momencie stawiamy to na BetClicu, kurs dwa zero w momencie nagrywania.
Okej.
Taki jest typ ode mnie.
Tak jest. Okej. Z mojej strony, jeżeli co chciałbym dorzucić do kuponu, to jest mecz Wolfsburga z oczywiście Borussią Dortmund. I dla mnie tutaj, już zaznaczę Wam to, żebyście wiedzieli, to jest czysta dwójeczka. Obstawiam, że Dortmund wygra. Przede wszystkim Dortmund musi gonić Bayern. Jeżeli chce być chociaż jeszcze w tej walce o mistrza, no to teraz już nie, nie może się poślizgnąć. No i jest to drużyna, która naprawdę dobrze weszła w ten poprzerwowy tryb. Wiadomo, jeszcze Leverkusen dobrze się naprawdę zaprezentowali, no ale Borussia pomimo nie najpiękniejszego meczu była skuteczna, tak? Mamy tam Haalanda, mamy, e, mamy oczywiście Hazarda, mamy Brandta, który świetnie sobie radzi, dobrze, e, dobrze defensywa też sobie radziła, więc ten potencjał naprawdę jest do, do wykorzystania. Natomiast jeżeli chodzi o Wolfsburg, to w poprzednim meczu grali z Augsburgiem i tam e, no, potencjalnie mogli nawet przegrywać dwa jeden, no ale Warich uratował. Potem się zorientowali, że no, trzeba coś zrobić, rzucili się do ataku, udało się. E, Mbabu, wyróżniający się zawodnik i to trzeba podkreślić. Natomiast wydaje mi się, że to może troszeczkę nie wystarczyć na e, Borussię, która, wiesz, poczuła trybu, puste trybuny im nie przeszkadzają i nawet się cieszą i, i dziękują pustym trybunom, więc, więc wydaje mi się, że tutaj e, Borussia Dortmund po prostu sobie poradzi z, z Wolfsburgiem.
Tak, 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 tak.
Dlatego tutaj mamy kurs w sumie trzy pięćdziesiąt cztery, obstawiamy sto złotych, jako że to jest to oczywiście trzeci poziom już, a zaczęliśmy od pięćdziesięciu.
Tak.
No i słuchajcie, takim oto sposobem Kolejny poziom progresji Fibonacciego mamy zaliczony. No dobra, czas na drugi segment, czyli coś specjalnego. Coś tak to nazywam, coś specjalnego.
Coś specjalnego, coś specjalnego.
E, słuchajcie, super kursy, boosty. Co tutaj mamy ciekawego?
Mhm. Co tutaj mam ciekawego? Teraz fajny mamy kurs na Bayern Monachium. To jest ten sam mecz, który grałem w progresji Fibonacciego. Na zwycięstwo Bayernu e, jest kurs jeden siedemdziesiąt. Myślę, że to jest fajny kurs, ale Betclic tutaj sobie zastrzega, że minimalny zakład na, ten, na to spotkanie jest to dwadzieścia pięć złotych.
Tak jest.
Jak postawimy dwadzieścia pięć złotych po kursie jeden siedemdziesiąt, jakbyś tam mógł Kuba wpisać, to mamy do wygrania trzydzieści siedem czterdzieści, no dla których to może być niezadowalające.
To oczywiście już patrzę.
Więc proponuję do tego zakładu dodać kolejny boost od Betclica na tą chwilę, wygraną Herthy Berlin. Dlaczego Hertha? Hertha dlatego, że by po pierwsze podbić nam tutaj tak, bardzo atrakcyjny, atrakcyjny kurs, ale Hertha też dlatego, że przechodzi w tym momencie efekt, tak zwany efekt nowej miotły.
Też jest w super, super tutaj kursach, lekko zboostowany.
E, bardzo dobrze zaprezentowała się na boisku Hoffenheim, wynik trzy zero mówi sam za siebie. Jak długo to będzie trwało, nie wiem. E, przyznam, że liczę na to, że będzie trwało to też w meczu z Unionem, który przegrał u siebie z Bayernem po dość takim miernym meczu, bezbarwnym, tak.
No, bezbarwnym, prawda? No i dzięki temu mamy dwa zakłady, które za dwadzieścia pięć złotych, bo tyle maksymalnie możemy obstawić, e, mogą dać nam potencjalnie osiemdziesiąt dziewięć ponad złotych. To jest całkiem spoko, zobaczymy. Kurs specjalny postawiliśmy w tym momencie. E, no i wydaje nam się, że następnym razem też coś fajnego tutaj znajdziemy. A teraz czas, jako że jest piąteczek, piątunio, na piłkarski jackpot. Czyli będziemy walczyć z futrolem, żeby zrobić co najmniej więcej niż on, e, tych prawidłowych wyników. A jeżeli by któryś z nas, znaczy nasz kupon trafił i wygralibyśmy trzydzieści tysięcy już, nie dwadzieścia pięć, to się podzielimy, dokładnie.
To się podzielimy.
E, no ale wystarczy, że będziemy mieli więcej niż futrol, to jest dziesięć złotych, zawsze wróci na nasze konto.
Dobra i dyszka.
Dobra i dyszka. Dokładnie. No to co? Piłkarski jackpot.
Tak jest.
Dobra, idziemy pobić Maćka, jak wiem jak to brzmi, ale, ale taki jest troszeczkę zamiar.
Sorry.
E, mamy osiem meczów do obstawienia, też nie będziemy nad każdym się rozwodzić, to są nasze, powiedzmy, przewidywania, więc zaczynaj ty.
Mhm.
Kogo pierwszy wybierasz, jaki mecz mamy pierwszy?
Freiburg, Werder Brema, u mnie to jest Freiburg.
Freiburg, czyli czysta jedyneczka na Freiburga. O, jest pięknie postawiony. Drugi.
Dalej jest Borussia Mönchengladbach, Bayer Leverkusen.
Okej, e, tutaj co prawda kurs na to nie wskazuje, ale uwaga, daje, że to Bayern Leverkusen e, zwycięży. Ja wiem, że Borussia Mönchengladbach jest wyżej, tak dalej, ale liczę, że Kai Havertz, oni dobrze weszli. Ja wiem, że też Mönchengladbach Borussia wygrała swój mecz, natomiast mówię, liczę na to, że młody Kai Havertz popisze się jakimś dobrym występem, pomoże kolegom i e, zwyciężą. To jest takie moje przewidywanie.
Okej, okej, fajnie. Dobra, dalej Paderborn, Hoffenheim.
Hoffenheim.
Paderborn, Hoffenheim. To jest mecz, tu nie będzie fajerwerków. Remis daj. Remis i to bezbramkowy według mnie.
Remis, proszę bardzo. Okej. <laughs> Okay. No tego już nie musimy oznaczać na szczęście, ale co dalej?
Nie no. Dalej, Wolfsburg, Dortmund.
No to nawet to, co powiedzieliśmy wcześniej, prawda?
Tak, jest to u nas na Fibonacci także.
Obstawiamy Dortmund. Dokładnie.
Po Wolfsburgu to Bayern Monachium, Eintracht Frankfurt.
Bayern?
Tu, no nie, no nie będę kombinował. <laughs> Bayern, czysty, czysta jedynka.
No okej. Czy dalej jest Schalke kontra Augsburg?
Tak.
A, widzisz, jak, jakie mam wyczucie tutaj. E, kurczę, no No chyba Schalke, no pomimo tego, że chociaż z drugiej strony to jak zagrali z Borussią Dortmund, za dobrze nie jest, ale Augsburg tak samo, no.
No.
Wiecie, wiecie co, ja daję tutaj Schalke, liczę, że to był taki policzek, obudzą się i będzie dobrze.
<laughs> Zobaczymy. E, dalej, dalej to jest Mainz Lipsk.
Mhm.
Mainz Lipsk, Mainz Lipsk, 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 Lipsk musi gonić czołówkę.
Dokładnie. No i co, jeszcze nam zostało jedno, tak?
Tak, yy, Kolonia Düsseldorf.
No to Kolonia.
Nie myli, nie mylić z Dumbledore, bo...
Dumbledore. Nie no, wydaje mi się, że Kolonia mimo wszystko, e, mamy jeden remis obstawiony, ja jednak obstawiam na zwycięzców, zwycięzców. E, no i tak oto właśnie to wszystko pięknie wyszło, że kuponik gotowy. Oczywiście dodatkowo, dzięki temu, że jest osiem spotkań, mamy multi plus dwadzieścia procent do ładowania, więc fajnie, obstawiamy zadyszkę, no i potencjalnie może być dużo, nie? Zobaczymy, zobaczymy. Postawiony zakładzik, także znacie nasze przewidywania, jeżeli chodzi o jack, piłkarskiego jackpota na, na ten tutaj piękny weekend.
<laughs> Weekend?
No i co, słuchajcie, to będzie koniec tego odcinka. Dziękujemy Wam bardzo. Mam nadzieję, że weekend będzie przepiękny, piłkarski i że dobrze go spędzicie, podpoczywacie. E, dziękuję Wam bardzo. Przypominam oczywiście o łapeczkach w górę, subskrybowaniu kanału i zapraszam do grupy.
I dołączenie do grupy.
Dokładnie już, proszę Patryk tutaj może mnie przejąć, jeżeli chodzi...
Wcielam się w youtubera.
Dokładnie. E, dziękujemy jeszcze raz, trzymajcie się na razie i do usłyszenia.